Tematem dzisiejszego spotkania jest komentarz do sprawozdania w sprawie praworządności Komisji Europejskiej. Bardzo proszę, panie ministrze.
Dziękuję bardzo. Daj kurze grzędę, a ona wyżej siędę. Trzeba było nie dawać. Trzeba było nie zgadzać się na warunkowość, trzeba było nie zgadzać się na KPO, trzeba było bronić polskiej suwerenności, tak jak chciała Solidarna Polska. Mówiąc, że właśnie tak będzie, że Komisja Europejska ma wilczy apetyt i będzie chciała zwiększać swoją władzę kosztem państwa polskiego. Będzie chciała wykorzystać niczym ten wytrych, tą dobrą wolę polskiego rządu, by szantażować i wymuszać kolejne zmiany. I niestety widzimy na załączonym obrazku, że dzieje się dokładnie to, o czym mówiliśmy, przed czym przestrzegaliśmy. Polska mogła w 2020 roku w grudniu postawić twarde weta i nie zgodzić się na takie rozwiązania, które były sprzeczne, co jest oczywiste, z traktatami europejskimi. Mogliśmy bronić swoich interesów i skutecznie przeciwstawić się agresji politycznej Unii Europejskiej. Stało się inaczej. Zwyciężyło zaufanie do Unii Europejskiej. Osobiście przestrzegałem przed takim optymistycznym myśleniem i Solidarna Polska była temu wyraźnie przeciwna. W parlamencie mieliśmy w tym czasie zaledwie 19 posłów, dziś mamy już 20, jest postęp, ale dalej to nie wystarcza, żeby móc w takich wypadkach kluczowych rozstrzygać o decyzjach, jakie zapadają. Więc mogliśmy tylko ostrzegać i przekonywać, by scenariusz, który się właśnie realizuje na naszych oczach, szantażu strony Unii Europejskiej, kolejnego szantażu w dniu dzisiejszym, bo to jest zapowiedź szantażu, która nas czeka, nie mógł się w przyszłości urzeczywistnić. Ale stało się, jak już wszyscy wiemy, inaczej. Nie mamy z tego powodu satysfakcji jako Solidarna Polska, że trafnie przewidzieliśmy bieg wydarzeń, że trafnie ostrzegaliśmy pana premiera Mateusza Morawieckiego przed decyzjami, ustępstwami wobec Unii Europejskiej. Ale mamy głębokie przekonanie, że ta droga ustępstw to jest droga donikąd, że nie możemy dalej ustępować. I mam nadzieję, że ta świadomość dociera do coraz większej liczby osób, że nasze słowa to nie jest czarnowictwo, tylko to jest realna ocena sytuacji. Dlatego, że przecież usłyszeliśmy już ze strony pani Jourowej, bohaterki dzisiejszej konferencji prasowej, wiceprzewodniczącej Komisji Europejskiej, a później też i pani von der Leyen, że ustawa w wersji pana prezydenta też ich nie satysfakcjonuje, którą przecież uzgadniali wspólnie z panem prezydentem i premierem. I że środków Nie zamierzają wypłacać. Bo tutaj nie chodzi, drodzy Państwo, o jakąkolwiek praworządność. Tu nie chodzi o sądy, prokuratury czy inne sprawy, które są przedmiotem sporów czy negocjacji z Unią Europejską. Tu chodzi o władzę i chodzi o wywrócenie tej władzy, która ma mandat demokratyczny w Polsce. Chodzi o to, aby otworzyć szeroko wrota dla Tuska i jego ekipy. Bo Tusk i jego ekipa gwarantuje Komisji Europejskiej politykę pełnych ustępstw w każdym wymiarze. Począwszy od wieku emerytalnego, który z całą pewnością będą chcieli przywracać i podwyższać, tak jak to robili wcześniej, poprzez wszystkie inne żądania związane z energetyką, którą jest przecież zabicie węgla i polskiej niezależności, jeśli chodzi o produkcję prądu z węgla, a sprzedawanie nam drogich technologii i mało efektywnych w zakresie niestabilnych źródeł energii, czyli tak zwanych wiatraków i fotowoltaiki. Tutaj chodzi o wielkie interesy, a Polska i ten rząd, mimo tych ustępstw, które poczynił, niesłusznych ustępstw, jak czas pokazał, trafnie przestrzegała przed tym Solidarna Polska, to ten rząd jednak czyni problemy Unii Europejskiej. Nie idzie na takie ustępstwa i w takim tempie, jakby sobie tego eurokraci i urzędasy brukselscy życzyli. Dlatego oni życzą sobie tu w Warszawie powrotu do rządu Tuska. I oni dlatego to robią, bo o to idzie gra. To jest prawdziwa stawka. A te słowo o wartościach, o solidarności europejskiej, o wysokich standardach, to między bajki. Wartości, solidarność europejska, wysokie standardy. Widzimy, jak ta Unia Europejska traktuje Ukrainę, jak traktuje uchodźców ukraińskich, ile im serca daje pomocy. Nie tylko, że nie daje, ale jeszcze atakuje Polskę, która tej pomocy udziela w największym zakresie w Europie, a można powiedzieć, jeśli porównamy do wielkości PKB i na świecie, bo jesteśmy krajem, który ma PKB blisko 40 razy mniejsze od Stanów Zjednoczonych. A jeśli te proporcje uwzględnić, to jesteśmy państwem, które najwięcej pomaga Ukrainie, a oni śmią, mają czelność, bezczelność wytykać w swoim raporcie, że my w niewystarczający sposób pomagamy uchodźcom ukraińskim, że Polacy, Polska w niewystarczającym stopniu pomaga uchodźcom ukraińskim. No, trzeba być już tak bezczelnym, że to już przekracza wszelkie możliwości jakiegoś rzeczowego komentowania. Musiałbym przejść w formę przymiotników, którymi nie chciałbym się posługiwać na konferencji w tym pięknym gmachu Ministerstwa Sprawiedliwości. Dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze. Pan minister Sebastian Kaleta, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, raport o praworządności miał być narzędziem, w którym Komisja Europejska wskazuje na różne braki czy wątpliwości w zakresie praworządności rządów Prawa. Od początku sygnalizowaliśmy po pierwsze, że tego rodzaju raport nie jest stworzony w oparciu o jakąkolwiek kompetencję Komisji Europejskiej i że obszary, które są tam badane, nie należą do kompetencji Unii Europejskiej. A dzisiaj co mamy? Już nie ma debaty o sądownictwie, jak była przez lata, i tylko debata o czym też mówiliśmy w 2020 roku. Przesuwa się debata na poziomy ideologiczne, ingerowanie w kolejne sprawy wewnętrzne naszego państwa. Zarzut dotyczący funkcji prokuratora generalnego i jego kompetencji. Szanowni Państwo, w Niemczech minister sprawiedliwości bezpośrednio może wydawać prokuratorom polecenia. I w tym raporcie dotyczącym Niemiec Komisja Europejska nie wyraża wątpliwości, że jest taka kompetencja ministra sprawiedliwości. Zarzut dotyczący KRS-u. W Hiszpanii mamy taki KRS jak w Polsce. Myślicie Państwo, że Komisja Europejska straszy Hiszpanów odebraniem funduszy, jak robi to wobec Polski? Nie. Komisja Europejska wyraża ubolewanie, że Hiszpanie w tej procedurze swojej nie wybrali członków KRS-u, bo jest tam po prostu konflikt w parlamencie. Nie kwestionuje zasady, tylko jej wykonanie. Że nie ma tego KRS-u, a w Polsce jest. Taki sam. Komisja kwestionuje nadzór ministra koordynatora służb specjalnych nad Centralnym Biurem Antykorupcyjnym. Nie wiem, być może marzy im się, żeby Sławomir Nowak był na czele Centralnego Biura Antykorupcyjnego, jeśli wygra Tusk wybory, bo pan minister słusznie wskazał, scenariusz tej gry jest dosyć jasny. Widzimy, że Komisja Europejska kolejny raz wymyśla nowe tematy, którymi miałaby szantażować Polskę. Ale bardzo ważne jest przesunięcie się przez Komisję Europejską na sprawy dotyczące naszego bezpieczeństwa. Mianowicie Komisja Europejska kwestionuje, stawia pod wątpliwość jakość obrony polskiej granicy w tym konflikcie hybrydowym, tym ataku hybrydowym ze strony państwa białoruskiego w zeszłym roku. Wskazuje, że Polska tutaj mogła naruszyć prawa człowieka, że źle zarządzała tym kryzysem, że powinniśmy wprowadzać mniej restrykcyjne środki w celu ochrony granicy. Komisja Europejska ma czelność taki zarzut stawiać Polsce, kiedy obroniliśmy granice Polski i Unii Europejskiej w świetle wywołanej przez Rosję wojny na Ukrainie, tym bardziej przecież te maski w zakresie intencji państwa białoruskiego opadły. Komisja Europejska nadto stawia pod wątpliwość zakres pomocy uchodźcom z Ukrainy. Polska, która przyjęła najwięcej uchodźców, wyasygnowała najwięcej pieniędzy bez wsparcia Unii Europejskiej, wręcz z przeszkodami ze strony Unii Europejskiej, bo gdybyśmy mieli wypłacone należne nam pieniądze, trochę byłoby łatwiej Polsce pomagać Ukraińcom, ba, prawdopodobnie ta pomoc mogłaby być jeszcze szersza. I Komisja Europejska krytykuje Polskę za to, jak świadczy tę pomoc.
Komisja Europejska ponadto twierdzi, że w Polsce prześladowani fizycznie, werbalnie są dziennikarze. Państwo przychodzicie na konferencję tutaj do Ministerstwa Sprawiedliwości w inne miejsca, często z redakcji, które na co dzień nas krytykują. Czy widzimy w Polsce podczas protestów takie obrazki jak we Francji czy w Holandii? W ostatnich dniach takie obrazki szczególnie widzieliśmy w niektórych państwach. Tam takich zarzutów nie ma, wobec Polski są. Czy w Polsce dziennikarze są bici na ulicach? Według komisji tak. Kolejny zarzut dotyczy ideologii środowiska LGBT. Mianowicie Komisja Europejska stwierdza, że jest to środowisko w Polsce dyskryminowane, nie otrzymuje funduszy publicznych, że Komisja w swoim raporcie powiela kłamliwą tezę o tym, że w Polsce były strefy wolne od LGBT, w tym sformułowaniu, które w tych nawet uchwałach się nie pojawiało. I równolegle krytykuje prawo oświatowe, wskazując, że propozycje dotyczące możliwości pozyskiwania wiedzy, wyrażania zgody przez rodziców na temat organizacji pozarządowych, które świadczą różnego rodzaju wykłady, szkolenia, czy tak przynajmniej z nazwy, ich dzieciom, żeby mogli mieć nad tym kontrolę. To Komisja Europejska również kwestionuje. I teraz sobie zadajmy pytanie, jaki to ma związek z praworządnością, rządami prawa? To jest już czysta ideologia i polityka w bardzo szerokim zakresie, w zakresie, który nie jest w kompetencjach Unii Europejskiej. A co istotne, pan komisarz Reynders, komentując dzisiaj treść raportu, wprost wskazał, że ten raport będzie podstawą do wyciągania konsekwencji finansowych wobec państw członkowskich. Czyli będzie prawdopodobnie stosowany szantaż finansowy. Dziękuję.
Dziękuję panu ministrom. Zapraszam państwa do zadawania pytań. Przypominam o zasadzie panującej na konferencjach w Ministerstwie Sprawiedliwości. Jedno pytanie na redakcję. Fakty TVN, bardzo proszę.
Dzień dobry, Aureliusz Łojewski, Fakty TVN. Ja chciałem zapytać panów ministrów, czy panów zdaniem sędzia Trybunału Konstytucyjnego powinien komentować wypowiedzi polityczne, czy też nie? Oraz jakie jest stanowisko Ministerstwa Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o kadencję pierwszej prezes Trybunału Konstytucyjnego? Czy Julia Przyłębska powinna zostać jeszcze na 2 lata na stanowisku, czy powinien ją pod koniec tego roku zastąpić ktoś inny?
Panie redaktorze, jeżeli chodzi o kwestię komentowania, to chciałbym uzyskać jakąś bardziej szczegółową informację, bo pan daje jakieś generalne pytanie, które, jak domyślam się, jest związane z konkretnym kontekstem. Więc myślę, że rozmawiajmy uczciwie i proszę mnie spytać o sprawę, o którą chce mnie pan dopytać, a nie jakieś abstrakcyjne, filozoficzne wywody, bo to nie jest chyba moją rolą, aby się tym.
To ja może doprecyzuję, panie ministrze, od razu. Jeżeli chodzi o to pierwsze pytanie, no to na przykład Jarosław Wyrembak na stronie Trybunału Konstytucyjnego cytuje wypowiedzi polityków opozycji oraz przestrzega przed tym, co się stanie, jeżeli opozycja wygra wybory. Natomiast to pytanie o kadencję pierwszej prezes. Chodzi o przepisy z 2016 roku. Tutaj jest rozbieżność w interpretacji tych przepisów.
Kadencja powinna minąć pod koniec tego roku, natomiast Trybunał Konstytucyjny twierdzi, że Julia Przyłębska powinna zostać na stanowisku jeszcze 2 lata.
Panie redaktorze, kulturę prawną wokół Trybunału Konstytucyjnego tworzą i sędziowie poszczególnych trybunałów, jego składów, ale też i media, które nagłaśniają pewne wypowiedzi. I w tym sensie pamięć bywa czasami krótka, dziennikarska, ale ja pana odsyłam do pana stacji i archiwów. Państwo bardzo szeroko nagłaśnialiście bardzo ostre wypowiedzi sędziów Trybunału Konstytucyjnego, które niezwykle mocno krytykowały działania polityków. No choćby pana profesora sędziego Rzeplińskiego, prezesa Trybunału Konstytucyjnego, który
Nie pełnił już on wtedy roli w Trybunale Konstytucyjnym, panie ministrze.
jakże ostro, przepraszam pana najmocniej, to pamięć w takim razie pana redaktora nie jest pełna, ponieważ miałem okazję brać udział nawet w sporach z panem prezesem, sędzią Trybunału Konstytucyjnego, kiedy był sędzią i prezesem i między innymi w państwa stacji wypowiadał się iście politycznie, językiem nie mającym wiele wspólnego z prawem, a wiele wspólnego na pewno z polityką, to taką nawet brutalną polityką. I to nie tyczy tylko pana prezesa urzędującego wówczas jako prezesa i sędziego Rzeplińskiego, ale też i jego zastępcę, pana Biernata, innych sędziów, więc naprawdę no proszę nie stosować tu zasad hipokryzji. Pewne zasady niestety, mogę na to ubolewać, runęły, ale nie teraz. To się stało wtedy, gdy między innymi Trybunałowi przewodził pan profesor Rzepliński. To on wprowadził taką już jawną aktywność polityczną sędziów Trybunału Konstytucyjnego i państwo wówczas nie bulwersowaliście się, ale byliście główną tubą pokazującą te zarzuty i ataki kierowane między innymi wówczas też pod moim adresem. Więc skoro wtedy was to nie bolało, nie drażniło, nie wywołało konsternacji i zgorszenia, to zakładam, że jesteście stacją, która stosuje równe standardy w opisie rzeczywistości wobec wszystkich. Więc odsyłam pana do archiwów, archiwaliów TVN24 i TVN.
Pan
Proszę.
Odpowiedzieć.
minister
A co do drugiej sprawy, to sprawa wymaga zastanowienia. Nie rozważałem kwestii terminu, o który pan pyta, a życzyłby pan sobie zapewne precyzyjnej wypowiedzi, więc odsyłam pana do biura prasowego.
Panie redaktorze, pan, cytując panu ministrowi kontekst wypowiedzi pana sędziego Wyrembaka, jednak nie zacytował słów, do których się pan sędzia odnosił. Jeśli były premier, lider opozycji, kandydat na premiera, zdaje się, największej partii opozycyjnej, mówi, kieruje swoje słowa właśnie do urzędu, w którym ten sędzia zasiada, że będą urzędnicy sprawujący funkcje konstytucyjne w organach konstytucyjnych odkuwani z funkcji, które zgodnie z konstytucją zajmują. Kilkukrotnie ten lider polityczny wypowiada się o fizycznym ataku, braku zmiany prawa, wdarcia się do budynków tych instytucji oraz fizycznym pozbawieniu funkcji bez zmiany prawa, to wydaje mi się, że przedstawiciel takiego organu konstytucyjnego ma prawo odnieść się do swojego statusu tak naprawdę w tym momencie, ponieważ to jego dotyczy atak. A wyobraźmy sobie sytuację, że tu obecni w sporze wokół Trybunału Konstytucyjnego w 2016 roku mówią, że trzeba fizycznie wejść do Trybunału Konstytucyjnego i pana sędziego Rzeplińskiego odkuć ze stołka, to jaka byłaby państwa reakcja? Czy kiedykolwiek takie słowa padły z naszej strony wobec statusu pana Rzeplińskiego?
Nic takiego się nie wydarzyło, natomiast pytanie, czy nie jest to zbyt daleko idąca interpretacja też pana ministra.
No właśnie, widzi pan. No, widzi pan, sędziego Rzeplińskiego nikt ze stanowiska nie zamierzał odkuwać ze strony polityków, a mimo to komentował wydarzenia polityczne. A sędzia Wyrembak odniósł się do ataku na instytucję, w której zasiada, ataku polegającego na tym, że została przedłożona zapowiedź odkuwania ze stanowisk fizycznie osób je sprawujących, więc zabranie w takim sporze zainteresowanego głosu wydaje się być zasadne.
Nawet na oficjalnej
Wie pan, panie redaktorze,
Panie redaktorze, pozwoli
stronie
ja czuję głęboki niedosyt, muszę panu powiedzieć, że pan nie był uprzejmy przywołać tego kontekstu, bo to bardzo wiele zmienia.
pan jeszcze.
I ubolewam nad tym, że pan redaktor nie chce tego zauważyć.
nie była cytowana tylko
Więc, ale
Panie
ta wypowiedź, był
ta wypowiedź...
redaktorze, ale bardzo pozwoli pan odpowiedzieć panu ministrowi.
cytowany szereg wypowiedzi polityków opozycyjnych.
Panie redaktorze, ale nie wchodzimy w polemikę. Zadał pan pytanie, panowie ministrowie odpowiadają panu rzetelnie, w pełni na pana pytanie.
Pan przywołał wypowiedź pana sędziego Wyrembaka, która, jak się dowiedziałem, bo nie znałem tego kontekstu, była odpowiedzią na skandaliczną, niebywałą, agresywną wypowiedź byłego premiera, człowieka, który pełnił funkcję szefa Rady Europejskiej. I on w swojej wypowiedzi wprowadzał wręcz akcent fizycznej napaści na sędziów Trybunału Konstytucyjnego, przecież to jest nie do pomyślenia w żadnym porządku prawnym państwa demokratycznego. I pan się dziwi, że później sędzia w jakiejś nawet osobistej emocji, reagując na wypowiedź byłego premiera i szefa Rady Europejskiej, używa sformułowań, które może są emocjonalne, ale w tym kontekście jakże uzasadnione. To komentarz do wypowiedzi pana Donalda Tuska, który piastował tak ważne funkcje, aspiruje do jakże ważnej funkcji, który niesie sobą pewną przemoc, już nie tylko symboliczną, ale zapowiedź przemocy wręcz fizycznej wobec sędziów, to jest przekroczenie wszelkich granic i tych punktów, które można, które by pozwalały kwalifikować taką wypowiedź jako dopuszczalną w państwie demokratycznym. Dlatego reakcja pana sędziego jest i tak umiarkowana. A potwierdzam też to, co powiedziałem na wstępie, że niebywale polityczne, emocjonalne i nieuzasadnione takim kontekstem wypowiedzi były charakterystyczne i częste na falach państwa stacji, państwa antenie, wtedy kiedy brylował w niej pan prezes Rzepliński i wówczas w żadnym razie państwo to nie raziło.
Dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę kolejną redakcję.
Rafał Mierzejewski, Radio Z. Dzień dobry. Panie ministrze, też chciałem o Trybunał Konstytucyjny zapytać, konkretnie o spotkanie ministra Dworczyka z prezes Trybunału Julią Przyłębską. Czy sytuacja, kiedy polityk przychodzi do gabinetu prezes Trybunału i uzgadnia z nią termin, a wręcz skład sędziowski planowanych rozpraw, czy to jest kierunek, model reformy wymiaru sprawiedliwości, z którego pan też może być dumny? Czy to jest oferta dla Polaków, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości?
Panie redaktorze, w tej sprawie toczy się śledztwo, które bada wszystkie wątki, również i ten, o którym pan był uprzejmy powiedzieć. Jestem prokuratorem generalnym, który nadzoruje to śledztwo. Dlatego co do konkretnych czynności procesowych i tych okoliczności, które są badane w tym śledztwie, nie mogę publicznie się wypowiadać.
Okej, to jeszcze chciałem zapytać o wątek kampanijny, króciutko.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie redaktorze, ale jasno określiłem zasady, zadał pan pytanie, uzyskał pan odpowiedź.
Króciutko tylko, bo rozpoczęła się właściwie kampania.
Może na koniec kolejki, bo już niecierpliwi się stacja TVN24, która chce na pewno zadać rzetelne pytanie. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Michał Gołębiowski, TVN24 się kłania. Ja chciałbym wrócić do tematu konferencji i raportu komisji, bo to także nie odniósł się pan do końca przynajmniej, także do sprawy, która była tam w jednym z podpunktów, czyli połączenia funkcji prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości, które no, rzuca pewien cień na zapewnienie niezależności prokuratury od działań rządu, jak rozumiem, w osobie pana ministra oraz prokuratora generalnego. Ale także pytanie, które mi się nasunęło już w trakcie i które mi się wydaje też jest trochę bardziej generalne, to znaczy, czy państwo jako Ministerstwo Sprawiedliwości prowadzą dialog, bo tutaj dostaliśmy takie pismo z Biura Komunikacji i Promocji, jak rozumiem, to jest dla dziennikarzy, ale czy także jest pismo do pana przełożonego, czyli premiera, który negocjował takie warunki, czy także do Komisji Europejskiej, która, czy nie wiem, czy nie powinna być adresatem takiej odpowiedzi. Czy taka korespondencja jest toczona i jak to wygląda na dzień dzisiejszy? Dziękuję.
Panie redaktorze, poszczególne państwa mają własną tradycję ustrojową i dlatego są różnice pomiędzy rozwiązaniami w obszarze sądownictwa, jak i szeroko rozumianego wymiaru sprawiedliwości Francji, Niemiec, Hiszpanii czy krajów skandynawskich. Wynika to z ich tradycji ewolucji instytucji, które miały swoją własną dynamikę zmian i w kontekście kulturowym danego państwa, historycznym są zakorzenione. I jeżeli chodzi o Polskę, to jeśli sięgnie pan do czasu międzywojennym, minister sprawiedliwości był prokuratorem generalnym. Kiedy Polska odzyskała niepodległość po 1989 roku, Sejm zdecydował, parlament i prezydent ówczesny, że prokurator generalny będzie ministrem sprawiedliwości, czyli minister sprawiedliwości będzie prokuratorem generalnym. I wtedy, kiedy Polska wstępowała do Unii Europejskiej, jak było?
Czy Unia Europejska postawiła za warunek, różne stawia warunki, wejście do Unii Europejskiej, rozdzielenie funkcji prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości? Nie postawiła. Kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej bez żadnych zastrzeżeń ze strony Unii Europejskiej, minister sprawiedliwości był prokuratorem generalnym. To najlepiej pokazuje na polityczny charakter tych zarzutów i potwierdza to, o czym ostrzegaliśmy, że naprzód będą sądy, potem będzie LGBT i rozmaite wartości związane z wychowaniem dzieci, a potem pojawi się rozdzielenie prokuratury, potem pojawi się CBA, a potem pojawią się różne warunki gospodarcze, które będą sprawiać, że życie Polaków na co dzień będzie dużo, dużo droższe i trudniejsze. I to się dokładnie dzieje. Bo polityka jest bezwzględna. Polityka to jest gra interesów, która jest oczywiście sprzedawana w takiej warstwie pięknych haseł i wartości. Ale prawdziwe oblicze wartości Unii Europejskiej zobaczyliśmy w jej stosunku do tego, co pan nosi nad swoim sercem, do tej flagi, symbolu solidarności z Ukrainą. Proszę zrobić rzetelny materiał na temat tego, co Unia Europejska robi dla Ukrainy, na tle dużo biedniejszego kraju, jednego z biedniejszych jednak krajów nadal Unii Europejskiej jest Polska. Ile proporcjonalnie Polska przeznacza na rzecz pomocy, na rzecz Ukrainy, na rzecz uchodźców Ukraińcy, na rzecz pomoc militarną Ukrainie, a ile takie bogate kraje jak Francja czy Niemcy przekazują. Proszę sprawdzić. To szokujące jest porównanie, jeżeli chodzi o robić zestawienie. To pokazuje prawdziwe oblicze Unii Europejskiej, że wartości to są tylko, wie pan, na konferencjach prasowych, a w tle za nimi ukryte są interesy. I tak samo chodzi tutaj, kiedy patrzymy na Polskę. Mówią nam o wartościach, ale tak naprawdę chcą rozszerzać zakres swojej władzy. Chcą wpływać na procesy polityczne w Polsce. Chcą wysadzić mechanizm demokratyczny poprzez blokowanie funduszy i w ten sposób skłonienie Polaków, jak sądzą, ufam, że błędnie, do głosowania na Tuska, któremu zaoferują uruchomienie tych pieniędzy. Oto toczy się gra. I Solidarna Polska, mogę to powiedzieć z satysfakcją, przewidziała to co do joty. Dlatego namawialiśmy pana premiera Morawieckiego, by nie zgadzał się na takie warunki przyznawania środków. Ostrzegaliśmy, że to tak właśnie się skończy. I tak się niestety dzieje. I Solidarna Polska po to jest w polityce, by w przyszłości to odwrócić. Bo jesteśmy zdeterminowani. Jesteśmy przekonani, że mamy rację i chcemy bronić interesów Polski i Polaków i naszej suwerenności.
Dziękuję, panie ministrze. Panie redaktorze, pozwoli pan też jasno określić zasady. Pani redaktor czeka, więc nie chciałbym tutaj czynić.
Dzień dobry, Paulina Moroza, TVP Info. Szanowni Państwo, ja mam takie pytanie, bo czytamy w tym sprawozdaniu wiele zarzutów nowych i starych, które się pojawiają. Chciałam zapytać, które z nich na ten moment są najbardziej groźne, niebezpieczne dla Polski? Czy w ogóle widzą panowie jakieś światełko w tunelu, żeby w końcu Komisja Europejska równo traktowała Polskę z innymi krajami członkowskimi? Dziękuję.
Pani redaktor, to trochę jest kontynuacja tego pytania pana redaktora, który pewnie chciał dopytać jeszcze o tę komunikację z Komisją Europejską. Od kiedy Komisja Europejska te raporty o praworządności tworzy, Ministerstwo Sprawiedliwości we współpracy z innymi ministerstwami przekazuje bardzo szczegółowe informacje na wszystkie kwestie, które interesują Komisję Europejską. Tylko że finalnie w projektach dokumentów ani polskie argumenty nie są zreferowane. Komisja we wszystkich sprawach, w których Polska kwestionuje pewne podejście Komisji Europejskiej, we wszystkich sprawach zajmuje jednoznaczne stanowisko po stronie polskiej opozycji. Zawsze, w każdej sprawie. Co więcej, przywołuje źródła, które nie są źródłami naukowymi czy obiektywnymi, tylko źródłami, które również z organizacji współpracujących z opozycją, czy wręcz bezpośrednio tworzone przez opozycję w oparciu o zmanipulowane dane. Więc oczywiście my każdorazowo przed każdą publikacją raportu na te zarzuty odpowiadamy bardzo szczegółowo. Tylko za każdym razem jest to jak grochem o ścianę, co też dowodzi pewnych intencji Komisji Europejskiej, że to nie jest narzędzie czy raport, który ma na celu pozyskanie przez Komisję Europejską wiedzy i następnie sformułowanie jakiejś bezstronnej opinii, tylko tak naprawdę Komisja wpycha to, co mówi opozycja do tego raportu, dodaje swoje rzeczy, które przydadzą się do szantażu, bo chce pomóc opozycji wrócić do władzy, ale ceną za powrót do władzy opozycji będzie utrata przez Polski suwerenności. To jest taka transakcja, którą Komisja Europejska proponuje polskiej opozycji i w ten sposób po swojej stronie to realizuje. Natomiast co do <clears throat> głównych zagrożeń, jak widzicie Państwo w tym raporcie, mamy ingerencję w sądownictwo, w prokuraturę, w organy kontroli państwowej, w sprawy wolności obywatelskich, które są w naszym porządku konstytucyjnym rozstrzygane. Mamy ideologię, mamy sprawy dotyczące społeczności ideologii LGBT, mamy krytykę działań w obronie polskich granic i mamy również próbę ingerencji w prawo oświatowe. No, chyba Unia Europejska w tych obszarach w żadnym przeze mnie wymienionym kompetencji nie ma. Ba, jeszcze dochodzi ta wolność mediów, o której też mówiłem. Więc spektrum zainteresowania Komisji Europejskiej jest już bardzo szerokie, a żadna z tych spraw nie jest kompetencją Unii Europejskiej. To są tylko przedmioty, które mają służyć szantażowi Polski, żeby Polacy zgadzali się na realizację lewicowych ideologii, mimo to, że wybierają konserwatywny rząd.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu ministrom oraz państwu za udział.
Krótko.